Ty, co to jest?
Ty kurwo!
Jellyfish.
Jellyfiucik.
A no ta nowa mapa chyba jest przecież.
O!
No nie drzyj pizdy zjebie.
Dziwką jesteś i tyle.
<laughs> Boli was wielki pela.
Głośny pela.
Nie lubisz mnie takiego, nie akceptujesz mnie.
Gruby masz taki przegłos. Znaczy, prze... no, przester, o. Ucho mi wyruchało.
A!
Jeszcze... O!
Dobra, mam go.
Brać się nie traci.
Czekaj.
A jak traci, to nie braci.
Dzięki, dzięki. Amen, amen.
Ty, dziura bólu!
Dziura bólu tralalala.
Ja pierdolę, jakie echo. E, tu nic nie ma.
Siema.
Siemano.
Posłuchajcie, tutaj, po tej ścianie macie za górką safe spota. Tu, tu po tej ścianie.
A tam da się chyba przejść dalej.
Da się, da się.
Da się? No to jak chcecie, to idźcie tamtędy.
No można tędy. Nie w tą stronę, kurwa. A, a, a!
Nie, nie, nie. Ziutka!
Gdzie on jest? Ziutek! E!
Ja P D.
Czekaj. Stary.
Ziutek!
Idę po niego.
Nie idź, nie idź, nie idź, nie idź, nie idź. Za nisko jestem.
<laughs> Ziutek, co się stało?
Spierdoliło mi na pół kilometra.
Co poszło nie tak?
Staminy zabrakło. Łapa już nie ta sama.
Kolejna waliza. Czekaj, idę po nią.
Dobra. Dobra, dałem radę.
Yo!
O, to, to jest, to, to jest, to jest O P, to jest O P.
Chain Launcher!
Nie używaj! Ty cwaniaku!
<laughs>
Zajebiste.
To na później miało być.
Nie pytałem cię o to.
Nie pytałem cię o zdanie walcząc z ostrym cieniem mgły.
Gruby, gruby.
Okej. Co?
O, to właśnie to, ja to biorę. Nie dostaniesz. O nie.
Nie jedz się papryczek, nie jedz się, nie jedz.
Papryczek nie. Nie
Nie jedz.
Czemu?
zamierzam, nie zamierzam. Bo cię podpali.
Czemu nie?
<laughs>
Jara mnie to. Dziękuję.
Dobra, to na Tauliana.
Ta, ta, ta. O, Zuzek! <laughs> Nie! Co jest?
Nie, idę, bo nie widzę go.
Ała!
Żyjesz?
O kurwa.
Żyjesz? Żyjesz? Dobra.
Żyje?
No. Stary baobab to jest.
Babobab.
Babobab?
Babobab.
E, u. U.
Co jest?
Te jagódki.
Uwaga. Kurwa. Ciężko stąd. E, dziko! <laughs> Kurwa, no.
Który?
Żyję!
Ty, a wy nie macie tego grapplera?
O! On ma!
Suń się.
No, twoją mamę posunę.
I co kurwa?
I c- gdzie ty chcesz tym polecieć z tego?
A, kurwa!
No co za cel?
Bo, żyję, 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 żyję! Złapałem się liany. Czekaj. Łap to, łap to, łap to, łap to, łap to.
O, widzę was! Widzę Zyska.
Nie! Kurwa.
Umarł! Umarł! Czekaj. Fit to Zyzek. Żyj! Proszę cię, żyj. O, żyje, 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 żyje. Mam go.
O! O kurwa!
A. Dobra. Nie, umarł znowu! <laughs> Ja pierdolę. A nie, żyje.
O kurwa!
<laughs> Żyjesz? Zjebał się. <laughs> Ja pierdolę. Nie. Gdzie ty jesteś? Co tu się...
Nie.
Aha, jak?
Siema.
A.
Cofnijmy się. Ej, chmura!
Kurwa, kurwa.
Mgła! Nie, dobra, chłopaki.
Ej, bo ja... Ej, ratunku. Umieram.
Gdzie ty spadł? Kurwa zniknął.
Jestem na lianie.
Tam jest! Widzę go! Gdzie?
Nie! Popierdolona jest ta mapa.
Gruby skocz, to nie ma sensu.
A chuj.
<laughs> Ale walnął głową.
Pierdyknął.
O Jezu, możesz kurwa, e, co się stało?
O Jezu, o, gruby, mogłeś być delikatniejszy w tym samolocie.
E, e, rozpierdoliliśmy się.
No sorry chyba.
E,
My, mordy. Y. Jestem gejem, mordy. Mam kompas!
kto to kurwa prowadził?
No. Skończ z tą trąbką i chodź tu. Ty, trąbacz.
Kto ma plecak?
Mam jakąś... nie wiem co nawet.
O, to jest hak, to linę przyczepię do ściany.
Yo! Ej, weź strzel Ziutka.
Spakowałem mu to do torby.
Pokaż co. No pokaż. Dobra, kasuję się.
<laughs>
Kurwa, czemu jestem otruty?
Nie wiem. Kolca może zahaczyłeś. Albo coś.
No nie chuja.
O mojego bolca zahaczyłeś.
To już szybciej. Thank you, broski.
Nie zostawia się inwalidy za, za plecami.
Ale kurwa, kocham tą trąbkę.
O, o dobra.
Łapa, łapa, łapa. Dobra.
O!
O! Dobra, jestem.
Nie, Zyzek, nie! Nie!
Co się stało?
Stary, żyjesz?
Jobi, ale go spierdoliło ty tam na dół.
I... On spadł.
Chyba widzę jego ciało. <laughs> To wypierdolił się.
Siema.
Widzimy, jak się w koście trupa zamieniasz.
Co tam?
Ty, mam wrażenie, że tam na górze będzie coś, przejście jakieś.
Chłopaki, chłopaki, o, dziękuję.
Dobra, mamy to.
Nic tu kurwa nie ma!
No do chuja. To po chuj ta jaskinia.
Żeby strollować takich idiotów jak my.
<laughs> No tak. Uuu!
Dobra, trzeba inną drogę po prostu znaleźć.
Kurwa, ale jaką?
Jakąkolwiek. Bo my jeszcze na samym dole jesteśmy teraz.
Stary, zaraz nas chmura dojedzie.
No to po co tak buszysz?
Teraz to peluś.
Eee, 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 eee,
Sorry, chłopaki.
Czekaj, boostuję cię.
eee,
Chodź!
eee,
Czekaj.
Ty, nie ociągaj się tam.
Twoja stara się ociąga.
<laughs>
Ty, co to jest?
Ty kurwa.
Dobra, ale już, już coraz lepsze ten teren się robi. Coraz przyjemniejszy do wspinaczki. Jest, widzę, widzę ogień, widzę ogień. Widzę dym. Siwy dym. Mamy to.
Mamy to! Zydek się na mnie patrzy. Ej, apteczkę mam!
Jo.
Ua, o kurwa, ale, ale mi się zaćpało, ja pierdolę.
Ale, ale zachlał, ale zachlał.
Co to jest?
Co to jest?
Ja pierdolę.
Elza! Pojebało cię chyba.
Wiecie, co mnie w chuj bawi?
No.
Że my, stary, wspinamy się na jakąś chuj w jaką górę, a wyglądamy jak k- niedzielny klub skauta.
<laughs> No tak.
Y.
Hold on, hold my hand, hold my hand.
Hold my hand, hold my hand, broski. Hold my hand.
Hold my hand, broski.
S G, S G, S G.
Hold my hand, hold my hand.
Oh, got you, got you, broski.
O, dzięki, dzięki, dzięki.
Hold my hand.
Thank you, thank you, broski.
Hold my hand.
Brother, brother, come here, come here.
Brother, hold my hand.
Thank you, broski, thank you, broski.
Oh.
Yo, my, my ass is freezing. What the hell?
What the hell? What the hell, buddy?
Oh, oh, fuck.
What the hell? You just did that.
Oh, oh!
Oh!
<laughs>
Oh!
Hmm. Okay. What just happened?
Trombolini, brother, trombolini.
Brother, I'm falling, I'm falling!
Oh! Trąbka, trąbka!
Ej, kurwa, czekaj!
Trąbka! Graj, kurwa!
Kurwa, czekaj!
Graj!
Czekaj, bo tu nie ma się gdzie schować. Nie mam trąbki, skończyła mi się trąbka. E, e, ła, e, hand, hand.
I, I have a syndrome falling down.
O! O! O!
E, nie! No, brother!
No!
We lost our brother! No!
Where is brother? Brother!
Co jest? <laughs>
Brother, chyba tu chuja nie przejdziemy.
Nie aż psychy tam doskoczyć.
Kto nie ryzykuje, nie pije szampana.
No nie ma stare opcji!
<laughs> Nie da się jakoś wyżej tu przejść. Ty, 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 chyba wiem, chyba wiem. Gdzie on jest?
Okej.
Spierdalaj. <laughs> Co się kurwa gapisz?
Kurwa mogę.
<laughs>
Gruby.
No nie mogę zachować powagi patrząc na te wasze okrągłe mordy.
Co to jest? O kurwa. Eee, ja.
Co to za...
Nie widzę nic. Oślepiło mnie. Flashbanga dostałem. Co jest?
Stary, hold my hand.
Got you, bro. Got you, broski. Eee, kurwa!
Teraz.
What the fuck? Nie! No ja nie żyję. A tak dobrze szło. Pierdolony gejzer. Ty, tu kolejny jest. <laughs> Ja P D. <laughs>